Siemaneczko, z tej strony Tekson, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 2022. I co, w dzisiejszym odcinku jedziemy po nowy nabytek. Odpięte mamy? Odpięte. Jedziemy na sklep po nowy nabytek, już na nas czeka, dzwonili do nas z firmy, że już jest gotowy do odebrania. Także lecimy, zobaczymy, jak to będzie robić. Na razie to bierzemy na testy. W sumie tak można powiedzieć poniekąd. Zobaczymy, jak będzie dupa blada, że tak powiem, z tego. Zwracamy do sklepu, zawozimy i dziękuję, do widzenia. Jezus, jakieś numery znowu ze spamem dzwonią, o. Kurwa, ludzie, a mnie to wkurwio, to naprawdę. Cały czas jakieś numery z ogłoszeń, nie ogłoszeń, kurwa, naciągacze pierdoleni, że tak powiem. Normalnie chuj mnie chce zajebać z nimi. Co dzień po parę razy dzwonią i dzwonią i dzwonią. Aż żem źle se pojechał, bo już żem się zdenerwował, bo mnie tak to normalnie działa na nerwy, żeby to krew zalała. Ale dobra, mamy tu fajną taką talerzóweczkę. 4-metrową. Zobaczymy, jak ona sobie tam poradzi w ściernisku. Bo tam nie musimy orać na razie. Fajna, składana, taka fajna, zgrabna ona jest. Nie wygląda na 4 metry, a ma 4 metry. No fajna. Fajna maszynka, zobaczymy. Jak zmienię sobie na jakiś jeszcze inny mały ciągnik, kolejny, to będzie da radę już z tym robić. A na razie to ten Jonathan jest głównym koniem pociągowym, że tak powiem. Ale na razie, no, trzeba jakoś tutaj żyć. Bieda jest, jak skurwysyn. Kredytu trochę wzięte, na ule wypierdoliłem tyle kasy i chuj z nich. Miał być biznes, jest w topa. Wolałbym zamiast tego drugi kurnik wybudować. <clears throat> Dobra, przelecimy sobie tutaj cmyk, cmyk, cmyk. Zobaczymy, jak ona co będzie robić po tym pościernisku teraz.
A jak nie, no to będzie trzeba tu orać. Dobra. No ta sama... Tą samą robotę robi. Co ten głębosz. I co, i znowu będziemy się tu pierdzielić tak z tymi siewami? To już jest... No dobra, no może się popierdzielimy, a za sezon się tu zaora, no trudno już. Zróbmy już tym, głębosz pójdzie na sprzedanie raczej. Bo po głęboszu to nie za ciekawie wygląda. Wolę już taką talerzówkę niż tamtego głębosza. Więc głębosz pójdzie out. A zobaczmy, zobaczmy. Co to w ogóle robi? Jaki to jest? Gdzie my są? Tu są. Też robi jako podorywkę? Aha, czyli głębosze i talerzówki robią podorywkę, okej. No to na pewno wolę taką talerzówkę niż tego głębosza. Bo to bardziej tak wygląda niż ten głębosz. Więc głębosz pójdzie na sprzedanie. Talerzóweczka zostanie fajna. Mniejsze zapotrzebowanie koni, szybciej się jedzie. Lepiej to wygląda, bo po talerzówce by rzeczywiście tak to wyglądało, jak wygląda. A nie tak jak po tym, po głęboszu. Więc tutaj ładnie to nam pójdzie robota. No i na koniec odcinka może pojedziemy sprzedać tego głębosza, bo nie potrzeba nam trzymać tego, skoro to nie będzie robiło, nie? Po co trzymać coś, co nie robi? <clears throat> A gruberem już by uprawił to pewnie, tak? Pewnie tak. Ale to nie ma sensu, to już lepiej zaorać i uprawić. Dobra.
A dziwnie miesza tymi biegami tak trochę. A tym to idzie szybko, powiem wam. Nie wiem, czy w sumie za tym to pole koło silosów, co już nie dopsiewał, czy nie zrobię tą talerzówką, że sobie takie leżało, że nie było takim ugorem typowym. Tylko taką talerzówą machniemy. Raz, dwa. I to będzie z głowy. <clears throat> No, w przyszłym sezonie już tu w takim razie trzeba oreczkę zrobić. No i chyba muszę zakupić grubera w takim razie też. Że jak gdzieś nie oram, to gruberem, a jak gdzieś oram, to po orce uprawić taką talerzóweczką. Spoko by to wyglądało. Tak mi się wydaje. Bo talerzówka jednak to głębiej fajnie przerówna niż kultywator. Chociaż kultywator też by trzeba było jakiś wytestować. Jak widzicie, no troszkę tutaj pieniążków straciłem na te takie moje sprawdzania. No ale trzeba przetestować, jak to co wygląda i co robi. To już raczej wiecie, kolejny nabytek, będzie to gruber. Albo może kultywator. Kto wie. Ciekawe, jakbym po tym kultywatorem przejechał. Co by to robiło. Ale na razie wygląda fajnie. Fajnie to podłoże. Po talerzówce mi się to bardziej tak podoba niż po głęboszu. No głębosz bardziej by to tak, wiecie, takich skip jak po orce nawrzucał albo coś, nie? Dobra, lecim. <clears throat> Będzie tu trzeba też nawóz walnąć niedługo. Dobra, nie będziemy tu podnosić, kombinować. Przetniemy się gdzieś o tu. W miarę może prosto się uda.
Żeby nie było jakichś zygzaków dużo. O. No talerzówka mi się podoba, to no bardziej może wciąganych niż zawieszanych. <clears throat> Bo wciąganych to nie musisz podnosić, tylko se nakręcasz na opuszczonym. I jest gitara. No ale fajnie, fajnie. Jeszcze jak tą kartę graficzną założę nową jakąś, to już w ogóle będzie elegancko. No, bo tu widać, że fajnie tą ziemię tak jakby mieszało. Ze ścierniskiem się robi takie, a w tym gruberze to głęboszu. Dobra, sorry. <clears throat> Pyk, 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 kurde. Tym to idzie robota dużo szybciej niż tym głęboszem. Szczerze mówiąc, bynajmniej tak mi się no wydaje, o nie? <clears throat> Tak mi się wydaje przynajmniej. Ale targo, targo, Jonathan. Aż miło się go słucha. Dobra. Ciach, ciach, ciach. No patrzcie się, 10 minutek. Można powiedzieć i z jazdą po talerzówkę będziemy mieli zaraz skończone. To jest naprawdę petarda talerzówka. Petarda. No a ten Jonathan to idzie jak zły w tej talerzówce. Widać, że aż się rwie do tej talerzówy. <clears throat> Dobra. Weźmiemy potem to już na raz. Może tak się dobrze przystawimy. Nie no, na raz tamtego jeszcze nie wezmę. Oj, no mijaka żem zrobił. Niepotrzebnie.
Ale fajnie, fajnie idzie robota. O Jezus, co ja żem zrobił. A co, nakręcimy se. I elegancko. I niech to se gnije. Do czasów siewów. Gorzej jak mi tu chwasty powychodzą. To będzie trzeba jeszcze raz uprawiać. Ogólnie to ja to bierę na raz. Bierę, no to czekajcie, zawijątko se zrobimy. Redukuj tam, Jonathan. O. Oj, słabo on z tymi coś redukcjami ma. Tak miesza tymi biegami strasznie, jak tak widzę i słyszę. Za chwilę wrzuci truje. Będzie zdychał. Dobre jest. Dobra. Ciach, składamy. Chociaż niepotrzebnie składam, bo złożonej nie odepnę. No, jak widzicie, brakuje mi miejsca. A czekajcie, a zobaczymy tym gruberem, jaką on robotę w ogóle robi po ściernisku. Czy taką samą też? Czy nie? A, gruber robi od razu taką. Okej. A jeszcze wiedźmy tym, bo w sumie tu są chwasty, jakby przez to, że chwasty są, robiło inną teksturę. Nie. Dobra. Do talerzowa idzie do uprawy po kukurydzy. Znaczy po orce. A grubera trzeba kupić do bezorkowego.
Dobra, jakoś tu tak trzeba stanąć. I pojedziemy sprzedać. Pyk, pyk. Obciążnik musimy sobie tu zostawić na razie. Bo pojedziemy sprzedać dwie maszyny za jednym razem. I za to kupimy większego grubera. Też myślę 4-metrówkę zakupimy. Dobra. I lecim na sklep. Razjebanym maszynami jak plantyka na żuku. Aj, Jonathanek, ty trochę roboty tutaj u mnie robisz. Jeszcze zrobisz. Bo teraz maszynki pod ciebie są kupowane, także no. No jak wymusił, co za drańcyk. <clears throat> Co prawda nie musiałem hamować, ale no. Wymusił. Tarara. Kurwa, jakie tam silosy, jak to ładnie wszystko wygląda nawet. Dobra. Ło, skurczysyn. Tu jest sklep, a nie autostrada. Dobra, ile za to zarobimy? Za grubera powinien trochę wziąć, bo on jest prawie niezniszczony. Dobra, za to 10 tysięcy. No niech będzie. 14. Nie, co ja gadam, 8. A jak naprawię? Dobra, no. A ile dałem za tego głębosza całego? No w sumie... Dobra. Głębosz służą do przygotowania pola pod kolejne może służyć. Nadaje się do uprawy winogrona i oliwek. Zamiast pługa, dobra. A w talerzówkach co pisze? Talerze służą do wstępnej kultywacji pól. Dobra.
Aha. Kultywator przygotowuje pola do kolejnych zasiewów. Tak to tu działa, bo to jest gruber jako już w kultywatorach. Okej. <clears throat> 5 metrów, oj, to duży, duży już to. Nie, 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 nie. Ty będziesz za duży, ale wiecie co? Tutaj trójki nie ma co kupywać. Kupimy sobie też czterometróweczkę. Ile ona kosztuje w ogóle? 19, okej. Co to się zmienia? Zęby. Takie, takie, takie. Takie, takie. Powiem wam, że chyba na takich bym go zostawił. Tak jak Joker Farm. Coś ma na takich. Tylko na grubych czy chudych? Na chudszych lepiej będzie tak. Wchodził w ziemię, dobra. Wał rurowy. Taki, taki. Z grabkami równającymi. Dobra, chyba z takim czymś. Taką konfigurację tego zakupimy. <clears throat> Za tamte dwie maszyny prawie mamy tą maszynę. Obciążnik został na farmie, ale myślę, że dźwignie. John Deere. Heh, jakby nie dźwignął. Chociaż no, troszkę mu przód podrywa. Nie powiem. <clears throat> Ale tym to teraz w końcu będę, wiecie, siał jak człowiek. A nie jak jakiś kurwa, jakbym z buszu wyszedł. Co nie? 4 metry niby mo. Zobaczymy, jak to będzie szło. Widzicie, przynajmniej potestujemy parę maszyn, jak co, które robią. Chociaż mogłem go na razie nie kupować. Wiecie co? Bo tu i tak będę orał, a tamto i tak już uprawiłem, to nie ma sensu teraz kultywatorem tego robić.
A ciekawe, jak robię taką podorywkę. Czy muszę potem orać, czy nie? To mnie w sumie ciekawi. Dobra, ale tu się robi strasznie mało miejsca na te maszyny. I ta talerzówka mi się ogólnie wydaje szersza jako maszyna <laughs> robocza niż ten gruber, no ale niby 4 metry to 4 metry. Odpinamy, bo to na razie nie będzie już potrzebne. Gasimy i wiecie, co zrobimy? Pozbędziemy się tych przejebanych uli, bo normalnie mnie już szlak z nimi trafia i troszkę pieniążków odzyskamy przez to. A, sprzedaj. Sprzedaj. Tyle pieniędzy, czekajcie. Zwierzęta, pszczoły. Ile za niego dałem? 20 tysięcy, sprzedałem za 10 tysięcy. Sprzedaj też. Sprzedaj. Sprzedaj. A tu w to miejsce jeszcze nie wiem, co pójdzie. Nie wiem, ale się dowiem. Może kawałek płotu sobie już tu pociągniemy jakiegoś. I tutaj przy polu tu jakąś bramę zrobimy, coś w ten desen. Żeby na razie się tu odgrodzić od tego. Nie no, szczerze <laughs> mówiąc, to by mi wystarczyło tutaj dotąd. Farma. Na razie. No zobaczymy, zobaczymy w kolejnych odcinkach. Jeszcze jak już tego, to tą paletkę wrzucimy sobie na pick-upa. Dobra. Na koniec odcinka, żeby mi już tam nie leżała ona, nie gawędziła. Także co, a obciążnik gdzie zgubiłeś? A, tam zostawiłem. A, jeszcze tam jest worek z ziarnem. Dobra, paletkę bierzemy. Tu raczej chyba płot pójdzie, powiem wam szczerze. Oj, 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 jak to i to wziąć teraz? Dobra, jakoś wzięło. Już się nie będziemy nad tym spuszczać.
Aj, pick-up załadowany, ale się zmieści tu. Już niech leży, a to ziarno ściągniemy sobie. O jasny gwint. Co ja żem zrobił? Dobra. A tu się te big bagi to fajnie z kamerką wewnątrz się ściąga. Czekajcie. Troszkę mi się przekręcił on. O. Ciach. Nie dźwignę go bez obciążnika? Nie godojcie. No to dupa. Założymy jeszcze obciążnik. Skoro nie mogę dźwignąć <laughs> bez, jak widzicie. Lipa totalna. Ten traktorek miał być taki mały, podręczny do wszystkiego, a on nawet Big Baga nie może unieść. To jest no naprawdę troszkę, no... Troszkę się zawiodłem. A jeszcze tak nisko podnosi, że z pick-upa nie mogę go ściągnąć, no ale dobra. Sypie się i patrzcie się, jak on się tak... Będzie pach, kurwa, i nie ma. I kurwa, będą zarły i zarły i zarły te kury. Dobra, zgasimy sobie go tu. Pick-upek nie zostawiony tego. Elegancko zobaczymy do kurek. No i w kolejnym odcinku chyba rzepaczek będziemy kosić. Tak mi się wydaje. Siewów jeszcze nie mogę robić. A gdzie ja to ten na zwierzęta, a nie jakieś ciąg... Co tu w ogóle jest? A. Mogę zobaczyć, co jest zepsute, co nie. Dobra. Kurki, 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 kurki. No jest bieda, no co wam będę gadał. Bieda totalna, no ale dobra. W tym odcinku to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, jeżeli film się spodobał, zostaw tą łapeczkę w górę, no i co, trzymajcie się, cześć, do zobaczenia, elo, szczęczko.